Witaj serdecznie. Witam Ciebie z mojego miejsca na ziemi, z mojego ogrodu Indygo, z moim wspaniałym transformatorem, integratorem, transformatorem z Miermiłkiem. I chcę dzisiaj powiedzieć Tobie o kilku ważnych rzeczach. Po pierwsze o tym, że ważne jest i wystarczające jest, żeby po prostu być i że nie trzeba niczego więcej, jak po prostu być. I co to znaczy tak naprawdę być, być po prostu, być sobą, być w sobie, być ze sobą w zgodzie, być w przepływie tego, co jest twoje, tego, co jest dla ciebie wartościowe. I jak poradzić sobie z tym byciem, jak poradzić sobie z tym, żeby być po prostu takim, jakim się jest. Starać się, ale nie za bardzo, cieszyć się, ale nie ekstremalnie, płakać wtedy, kiedy masz ochotę popłakać, wściec się i tupnąć nogą wtedy, gdy twoje granice zostaną przekroczone i nie mieć z tego powodu do siebie. Kiedy trzeba przytrzymać, żeby nam coś nie uciekło, a czy kiedy trzeba to coś puścić, żeby oddać mu wolność. To wszystko to jest nasze bycie i to wszystko jest w porządku. I to, że jesteś, jest w porządku. I ja Ci o tym opowiem wiele razy jeszcze i zapraszam Ciebie do siebie na wiele różnych procesów, na praktykę CEI, transformacji poprzez energetyczno-duchową integrację, do spotkania <clears throat> ze samą sobą, do przetransformowania, zintegrowania niesłużących Ci już wzorców, do tego, żebyś mogła czy mógł poczuć, co jest dla Ciebie prawdziwie wartościowe, co jest Twoim, a nie wymyślonym przez innych, narzuconym celem. Jakie są te Twoje marzenia, jak znaleźć drogę do ich realizacji krok po kroku i do wielu, wielu jeszcze innych ciekawych rzeczy zapraszam Ciebie dzisiaj. Buziaki, do zobaczenia.